Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku z Bułgarii. Mamy jeszcze zimę, koniec lutego. Jest dosyć ciepło, ale zachmurzone. Postanowiłem pokazać Bułgarię również w takie dni, bo wszyscy ją znamy ze słońca, z pięknych plaż. Za mną Morze Czarne, które dzisiaj jest spokojne, ono zazwyczaj jest spokojne. Mamy pogodę typowo taką przedwiosenną. Kilka dni temu jeszcze trochę popadało śniegu, był mróz w nocy. Dzisiaj mamy już taki dzień, gdzie widać konsekwencje tego, tego ostatniego tygodnia zimy. Może pokażę, jak to wygląda z perspektywy turysty spacerującego po klifie. Tutaj widać kotki. Postaram się bliżej podejść. To jest charakterystyczny widok na bułgarskich ulicach. Koty, które tutaj są wszechobecne. Bułgarzy bardzo je kochają, dopieszczają, karmią. Na całych Bałkanach jest dużo tych kotków, nawet i w Turcji. Kotki się nawet bawią. Próbuję bliżej podejść, czy da się je pogłaskać. Kotki! No nie mam karmy, bo czasami noszę, ale to w takich ilościach, żeby tylko e, e, zachęcić, ale widać, że kotki sobie tutaj spały. Jest tu jakieś posłanie dla nich, a tam za ławeczką już jest morze, malutka plaża, która jak widać e, kameralnie wkomponowana w klif. Oczywiście naturalnie, czyli wykorzystana przyroda. No, za mną widać hotele. Tutaj w Rawdzie jest dużo takich niedużych kameralnych hoteli. Zupełnie inna sytuacja jest w Słonecznym Brzegu i w innych miejscowościach bardziej popularnych. Tam widać jakąś łódkę na dole. Ja się przejdę w tą stronę, a potem się wrócimy. Więc kotek sobie tutaj, aha, poszedł do stada. E, idziemy w kierunku, e, o, i następne kotki. Ale nie dla wszystkich to będzie interesujące, więc zaraz zmienimy tematykę.
Uczę się bułgarskiego, ale jeszcze nie znam zawołania na kotki w Bułgarii. Tutaj takie prowizoryczne miejsca do wypoczynku. Naprawdę warto się tym przyjrzeć, bo Bułgarzy mają naprawdę takie pomysły. Proszę bardzo, jakiś bukiecik, jakiś lampion, tam jakaś pani tutaj troszeczkę zniszczona, sfatygowana już wiekiem. Na dole jest coś w rodzaju łodzi rybackiej. Tutaj jest, jak widać, troszeczkę zniszczone, no bo zima, więc nie zadbał nikt. Pewnie to będzie taka mini kawiarenka. Jak widać, leżaczki tam są. Tam dalej widać leżaczki i chyba, chyba przejdziemy w kierunku centrum Rawdy. Jest tu też takie, taka ramka, gdzie można się schować i zrobić sobie z morzem zdjęcie. Tylko można coś, można tu spaść. No, ja nie wiem, czy ja to spróbuję zrobić sobie w tej ramce zdjęcie. Może nie zdjęcie, a takie ujęcie. Ciężko wykadrować, ale może jest. Może jest widoczne. Faktycznie niezłe e, miejsce, żeby sobie tutaj zrobić taką pamiątkę. Idziemy dalej. Tu jest jakiś znów ciekawy element dekoracyjny. Może zbliżymy się tutaj do tego elementu. A motocykl taki jakiś już zdezelowany, ale jak widać są tutaj jeszcze jakieś kilometry na nim. Można zobaczyć przebieg. I już zejście do tej mini plaży. Tam nawet jest łabędź, łabędź, łabędź. No, jak się przebywa dłużej za granicą, to się język polski kaleczy. A to nawet chyba niektórzy robią to snobistycznie, żeby podkreślić, jak, jacy oni już są e, wkomponowani w dany kraj. Czy... No ja mam tutaj dużo przyjaciół, więc ten język polski jeszcze można e, szlifować. Ale język zmienia, ewoluuje, więc w mediach to szczególnie widać. Tak to wygląda z tej strony. Ja sobie pójdę w tą stronę. Hotel Peter czy Peter. Tam widać.
Tam napis i idziemy w kierunku południowym. I e, nie omieszkam coś wyjaśnić, jeżeli zobaczę coś, co wymaga wyjaśnienia, ale myślę, że tutaj już nie trzeba opisywać, że jest mini plaża, która w sezonie się zapełnia. E, bardzo fajne e, te plaże są między klifami, jest ich sporo. E, no nie porównuję to do Słonecznego Brzegu, bo Słonecznego jest bardzo szeroka, piaszczysta, długa plaża i długa i szeroka. Ma szerokość w niektórych miejscach około stu metrów. Natomiast długość tej plaży od Świętego Własu aż po Nesebar chyba to jest dziesięć albo i nawet więcej kilometrów. Nie mierzyłem, ale można to przejść w godzinkę po piasku. W ten sposób można połączyć przyjemne z pożytecznym. Wyłania nam się kolejna plaża i tutaj przejdę sobie w kierunku barierki, bo jest tu zabezpieczenie, co nieczęsto się zdarza. Woda, woda czysta, jak widać, i mimo że to jeszcze jest zima, to tutaj e, już widać roślinki, już troszkę się zieleni. Ja może pokażę, jak tu wyglądają w tych ogródkach przy hotelach e, róże, bo te róże, <laughs> jestem zaskoczony, ale rosną i kwitną cały rok. Ja pokażę tu, jak wygląda <laughs> poza sezonem kawiarenka. Wszystko jest na wierzchu, niby ogrodzone, ale można wejść i <laughs> nawet sobie posiedzieć. Ja boję się um, ostrego sformułowania, co by to było, gdyby to było w Polsce. Tu można podjechać i załadować i jechać z tym. No i takich miejsc jest mnóstwo. Tam jest drugi hotel, który pokażę z takiej perspektywy wyższej. Nie wiem, jak się nazywa, pewnie trzeba od frontu podejść. Tam już jest droga do miasta, do miasta Rawda. Przypominam, że to jest Rawda. Tu jest nawet takie dość wymowne e, przedstawienie, czym by groziło podjechanie do tej barierki samochodem. Prawda? Wymowne, no i chyba sugeruje oczywiste niebezpieczeństwo. Idziemy dalej. Będę się starał zejść tutaj, tą stroną, tą, tym pomostem, tymi schodami.
No o tej porze roku Morze Czarne jest faktycznie zbliżone do koloru czarnego. Ten hałas to nie oznacza, że spadłem. To oznacza, że troszeczkę się poluzowała jedna z deseczek. I tu mamy już kolejną plażę z ładnymi formacjami skalnymi. Tam można pewnie sobie popływać z rurką. Bardzo to polubiłem ostatnio. Można obserwować rybki i życie pod wodą. Nie ma tutaj co prawda raf koralowych, ale jest to wystarczająco fajna przygoda. Tutaj jest ten hotel od frontu. Fajnie wkomponowany w ten klif. Tutaj w tą stronę lepiej widać tą harmonię z morzem. I idziemy dalej w kierunku tamtych kamieni. Może tam będzie coś ciekawszego. A tutaj posłuchamy na chwilkę szumu morza. Muszę nadmienić, że jestem początkującym youtuberem, więc będę popełniał mnóstwo błędów. Proszę ewentualnie pisać w komentarzach, co by trzeba tu usprawnić. Sprzęt na razie mam bardzo lichy, więc robię te filmiki krótkie, bez żadnego montażu. Zamieszczam je na YouTubie surowe. Tu jest mini falochron. Faktycznie spełnia swoje zadanie, żeby, żeby fale nie przeszkadzały podczas kąpieli albo na jakimś sprzęcie wodnym, czyli na przykład na desce S O F. I taką właśnie zakupiłem w tamtym sezonie i znów odkrywam kolejny, kolejną pasję, kolejny temat związany z morzem. Warto, warto sobie taką deskę zakupić. Tego tutaj sprzętu jest dużo, a w polskich sklepach też, zwłaszcza internetowych. Ja sobie w tą stronę pójdę już bez kręcenia. Jak coś znajdę, to dokręcę. A tutaj pokazuję, jak to wyglądają takie formacje skalne, które urwane z, urwane z e, urwiska, z, e, te głazy wpadły z klifu i mają takie, taką fajną rzeźbę. Różne warstwy, kolorystycznie komponowane. No i erozja swoje robi. Te głazy są nawet niektóre przy, yy, przyciągnięte w jakimś sprzętem, bo tutaj widać, że te, te co spadły, leżą tu, a te co przesunięte bliżej morza są oddalone od plaży troszeczkę, więc tu widać, jaka odległość je dzieli od brzegu. I będziemy się tutaj zagłębiać w tą przestrzeń. Ja mam kurtkę niestety za ciepłą dzisiaj i po tych zimowych dniach, które ostatnio no niestety odczuliśmy <laughs> mrozy po minus pięć stopni, minus sześć nawet, i to było zaskoczeniem nawet dla Bułgarów. No szczególnie dla Bułgarów, bo, bo ja tutaj oczekiwałem ciepłej e, pogody. No jest ciepło, nie można narzekać. E, no ale takie dni jak tutaj, jest ich bardzo mało, bo nawet zimą słońce świeci i bardzo ładnie e, ogrzewa, e, e, zwłaszcza te nabrzeżne miejscowości. A tutaj takie fajne, wyżłobione formacje w takim głazie z klifu, jak widać, no chyba to nikt z artystów, rzeźbiarzy nie wykonywał. Natura sama to wykonała, a tutaj lekka fala się pojawiła i dodaje kolorytu i atmosfery przy tych głazach. Troszeczkę tutaj nawet wystrzelają niektóre fale w górę, ale już się uspokoiło. Chciałem pokazać i nie zdążyłem. Nie zdążyłem, więc idziemy dalej. Idziemy tutaj w tym kierunku, gdzie chciałbym przejść tam już na drugą stronę. Tam są bardzo ładne klify wyższe, ale chyba zwijamy sprzęt, bo może dojść do upadku cennego sprzętu. Bardzo dziękuję, wszystkich pozdrawiam. Pokazuję jeszcze raz, jak wygląda morze w pochmurny dzień, które straciło niebieski koloryt, ale za to jest ciepło. Dziękuję.